Także co, chyba lecimy, moi drodzy. Nie ma co przedłużać, kontynuuj. Pamiętam, że dziś w trumnie skończyliśmy. Czyli adekwatnie do tego, co się będzie ze mną działo zaraz po odcinku. Uff.
Ej, no aż do trumny to cię nie wsadzimy, spokojnie, nie bój się.
Ja nie ufam tutaj niektórym. Dwie baterie! Boże, nie potrzeba mi dużo do szczęścia. Wystarczy bateryjka na początek. No i co?
W tej grze zawsze się ciesz z baterii, nie?
Tak. Ile mam baterii w ogóle?
I can still find my way to the mine.
Z 4, 5? Coś takiego. Najwyżej spalimy, no kurde. Spalić też można. No i co, lecimy. Tutaj ostatnio mnie chcieli ukrzyżować. W sumie im się udało, przybili mi te łapska. O tak, zapomniałam, że nasza postać tutaj nie biega długo. Biega chwileczkę. Ja się zastanawiam, jak on z taką kondycją w ogóle tutaj przeżył.
Cześć, Disztar!
Cześć Disztar, witamy cię bardzo serdecznie. Jak tam zdrówko? W przyszłym tygodniu odpalimy sobie zapewne jakoś we wtorek, środę Dark Soulsy. Tak, będę musiała potrzebować się troszeczkę odprężyć przy jakiejś miłej, przyjemnej gierce. A! Dlaczego?
To jest ten kadłubek, który się tam czołgał ostatnio.
A! To jest śmiecie małe, zostawcie mnie. Znaczy... <clears throat> No. Where are you? O, dziura! Jak się kucało. C chyba. Dobrze. Zemsta kadłubka. Ja wiedziałam, że to się kiedyś na mnie zemści. Ktoś tam jest?
To się bój, jeszcze gorzej może być w takim razie.
Boże, kadłubek tylko czeka. O, bateria. Mam nadzieję, że to jest sam śpiwór mnie tutaj nic nie złapie.
Disztar na głosowym jest Nekoaki, od razu ci mogę powiedzieć sama o sobie.
Tak, dokładnie. Ta sama osóbka, która była ostatnio i która mnie tak straszyła.
Też cię lubię, Paula.
Serduszko dla ciebie. Takie upośledzone, bo nie widzę, gdzie jest kamera. Radujcie się wielce, otrędowaci, nękani wrzodami i ropieniami. Wy wszyscy, którzy organy płciowe pękają i płaczą, których organy płciowe pękają i płaczą, albowiem wasz chrzciciel nadjeżdża na osiołku pod postacią człowieka. Ten chrzciciel we wszystkich niby dziecko, oprócz przymiotów mężczyzny, dlatego też najbardziej ukochany przez proroka Sullivana Knota. I Knot rzekł do Lairda, czegoż pragniesz w swej niedoli? A Laird odrzekł, pragnę ujrzeć to, co ujrzał nowy Ezekiel. A Knot odrzekł, twój umysł jest zbyt ciasny. <laughs> Źle mi się to skojarzyło. By pojąć przypasność przesłania Pana, dlatego też poznasz jedynie własne zbawienie. A Laird odrzekł, tak wierzę wszystkim słowom mojego ojca. A Knot wykrzyczał, podobały mi się te notatki, jest tak spokojnie, milutko. A Knot wykrzyczał, Hosana na wysokości, ponieważ mnie kochasz, bądź błogosławiony, albowiem ujrzysz to, czego pragniesz.
O, to dobre z tym Fredem, co? Jakim Fredem, Baczek?
Tam masz komentarz, tylko ci go na głos nie będę już czytała. Od Niuńka.
Okej, dobra, przeczytałam sobie. Alart powiedział, widzę otwierające się niebiosa, widzę dym na niebie, chmurę insektów znoszącą człowieka dorosłego. Patryk, a jednak czystego, piękniejszego nawet niż kobiety. I spojrzałem i na nowo ujrzałem odkupiciela trędowatych, o którym mówił Ezekiel. Jezus Maria!
Polki WU 20 zł.
Patryk wleciał idealnie.
Uff, Patryk! Jezus Maria! Zaczęło się, moi drodzy, zaczęło się. Serduszko, Patryk, dla ciebie i dzięki za donejcika. Nie musiałeś, naprawdę. Oh, gdzie ja czytałam? Matko Bosko. Ezekiel znów do Lajda, spójrz, baranek opiekuje się dziećmi chorych falusów i ropiejących łon i ujrzałem ogrom chorych opętanych przez demony i duchy nieczyste, którzy będą uleczeni mocą Bożego Baranka. I ja, Laird, ujrzałem, że wyniesiono go na krzyżu i zabito dla tych, którzy pożądliwość doprowadziła do grzechu i który grzech doprowadzi do pożądliwości. I gdy będzie wisie, będziemy obfitować w mleko i wino tak bardzo, że każdy będzie jadł i pił. I ogłoszą chwałą Lairda, który poprowadzi ich ku zbawieniu, a gdy wyzionie ducha, a jego... Jezus Maria, nie chcę mi się tego czytać, sorry. <laughs> Sorry, memory. Nic tam ciekawego się nie działo.
Jak ktoś chce, to w przyszłości, jak na YouTubie się pojawi takie, wiesz, magiczny przycisk stop, nie?
Tak.
I sobie przeczyta.
Tak, będzie można zastopować, przeczytać. <laughs> Badur, widzę to.
<laughs>
Ale knudelek, słoneczko.
To jest... Knudelek, jeszcze się nie odpalaj. Czekaj na dobry moment, pamiętaj, ale nie takie kwoty, jak chcesz.
She hanged herself before I could stop her. Or she didn't. No. Wait, not her. He. Fuck.
Kurde, Twitch ci się zawiesił?
She hanged herself before I could stop her.
Ale u mnie wszystko dobrze idzie, to chyba u ciebie, Kacha, coś się zepsuło.
Or she didn't. No.
Bo u mnie jest wszyściutko, ładniutko.
Wait, not her.
Nie, komuś jeszcze się coś zacina? Bo ja nie widziałam u siebie też problemów żadnych z tym.
Nie, nie. Mi OBS pokazuje 0 zgubionych klatek, więc ode mnie nie ma szansy, żeby coś się zacięło. O, cześć Wenturek. Nie wiem, czy się z tobą witam, chyba raczej nie. Uuu, dziura. Górą mogę? Co? Czemu mi się zaciąłeś na tym? Paweł! Jezus Maria!
Paweł Gruchot, witam wszystkich, przywitanie z dreszczykiem dla Pauli.
Chłopaki zaczynają grubo, widzę dzisiaj.
Jezus, ale serduszko. Jezu, ale mieliśmy skończyć tego Outlasta dzisiaj, a wy co tutaj odwalacie? O, przejście. Tak to bym go nie zauważyła.
O, ja coś czuję, że dzisiaj nie skończymy tego Outlast, tak dalej pójdzie, panowie i panie. Dobra, czemu ja w ogóle chodzę? No.
A jeszcze nawet nie podpuściłam Patryka, nie? Do niczego, a tutaj on sam z inicjatywą, widzę, dzisiaj rusza.
Jezus Maria. Ja będę musiała was wszystkich wykańczać, jak skończymy tego streama. Bo family friendly content to nie powiem tego słowa, które chciałam powiedzieć.
Wiesz, sok z gumi jagód po streamie i te sprawy, nie?
Tak będzie. Przepraszam, ale musiałem zabrać stąd linę, żeby spiąć się do nieba. Haha. <laughs> Jezus Maria, jakie kupie. Jaki żarcik. Jak ten nadęty Ezekiel i nie da ci więcej liny, to możesz mnie odciąć i ją sobie zabrać, bo i tak nie będzie mi już potrzebna. No kurde, do czego oni namawiają tutaj? Do złych rzeczy. Co, mam w tą dziurę pewnie wpaść? Nie, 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 to nie wygląda jak dobry pomysł.
No spróbuj drzwiami albo nad.
Ja nie ufam temu panu, on będzie chciał coś mi zrobić zaraz. Będzie chciał się przytulić. Ta muzyka też mnie tutaj jakoś tak optymizmem nie napawa.
On cię będzie chciał przytulić, jak większość w tej grze. Oni biegną do ciebie aż.
Aaaa! Psycholu, zostaw mnie!
Przez okno znowu, znaczy lufcik nad drzwiami.
Zatrzaśnięte, dobrze. Mam nadzieję, że z tej strony nie otworzę. Zatrzaśnięte. No to co? Ej, ale ja teraz nawet nie wiem, czy on tam jest, czy nie, bo nie mam tej żadnej dziury, żeby sprawdzić.
To tak szybki skok nad tym i się najwyżej wrócisz, jak się okaże, że jest. Chociaż sądzę, że musisz w tamtą stronę iść.
Cii. Nie no, muszę tam tą linę zdobyć, nie? Więc muszę z nim tondo rondo zrobić. Znowu jest tylko jedna jakość do wyboru? Na Twitchu? Jolo!
Tak?
Dziwne, co...
Jest tylko jedno, niestety.
Co ten Twitch odwala? Wczoraj... Cii. Nie, to się zaraz źle skończy. O, o. O, o.
On już idzie w twoją stronę, więc...
Ała, skacze mi no! A!
O! Gdzieś do góry mam się pewnie dostać. A! Nic tu nie było, to muzyka mnie wystraszyła. Jakiś śmieć z tej muzyki.
Muzyka też robi swoje, pamiętaj, w tej części.
Także <laughs> jeżeli ktoś mnie ma na słuchawkach, to przepraszam bardzo, ale dzisiaj będzie bardzo dużo krzyków.
Dość dużo.
Także polecam sobie ściszyć.
Oj tam.
Ciągnij! No i co żeś odwalił najlepszego, chłopie? I co? I co ja mam ci teraz niby zrobić? Pogorszyłeś sytuację tylko.
Musisz iść na dół do ogniska, przy którym byłaś. To jest ten żyrandol z nad ogniska, który tam wisiał.
Mam nadzieję, że kolegi tutaj nie mamy. Aaaa! Zabieraj tą linę szybko.
Thanks.
Thanks. <laughs> Thanks. No, żeż wejdź mnie w to okno, chłopie. Czy tu jest szyba? Nie, no tu nie ma szyby, wskakuj.
Niuniek, nie podpuszczaj knudelka, proszę cię. On to trzyma na Just Dance'a i to nie w tym momencie.
Tak, dokładnie, Knudelek, nie możesz tego mi teraz zrobić. Mam nadzieję, że tutaj kaktusików nie będzie. Nie będzie. Shit, ja tutaj muszę środkiem.
Entomb the flesh, eat the flesh, heal the flesh.
Zostaw mnie w spokoju. Ja uciekam. Boże, udało się. To nawet za pierwszym razem. I nic takiego się nie stało jeszcze. Strasznego. Cyk do szyi. Ej, kolego, szybciej. Mordeczko.
Tak, Witonator, kaktusy to największe zbrodniarze w tej grze. Nikt bardziej Pauli nie straszy w tej grze jak kaktusy.
No kurde. Ej, ale coś w tym jest w sumie. Ostatnio...
Touch disgust me.
Znowu nie ma napisów, ale dobra, gog.
No! No, goddamn you!
Paula, skończyłaś gierkę te coś tam Fathers? Remoted Fathers czy jakoś tak?
Nie, nie, nie. Ja tamtą gierkę stwierdziłam, że w ogóle oddaję na Steamie, bo pokazywali coś innego w trailerach i stwierdziłam, że pierwszy raz w życiu oddam grę, że nie będę się z tym męczyć i także jeżeli będziecie chcieli zobaczyć końcówkę gry, to zapraszam do Neko, która będzie nagrywała. Przynajmniej takie były plany.
Znaczy no, dalej są plany, nie? Ja podczas nagrania mogę sobie przyspieszyć te bieganie po prostu.
Maybe I could.
Tak, także u mnie niestety nie zobaczycie, ale zapraszamy do Neko. Gdzie ja jestem? Co to za śnieżna kraina?
<laughs> Badur.
Tak, Kacha, będę to nagrywać, ale to na razie jeszcze Outlast dodatek do mnie najpierw wleci po DLC z Layers of Fear, więc...
Nie podoba mi się tutaj. Był jakiś taki horror w śnieżnej krainie. Misaj Sor chyba się to nazywało. Takie coś, że można było wiele, wiele rundek zagrać, bo się tam potwór respił. I też był taki mroźny klimat. W ogóle generalnie fajna ta była mechanika. Bo jakby jak potwór się zbliżał, to cały ekran zaczynał zamarzać. Także...
Od razu wiedziałeś, że potwór ci nadchodzi.
Tak, tylko nie było... A nie, czekaj. Ekran mi zamarzał, bo było zimno, a jak potwór nadchodził, to te... To co radiację wyłapuje, jak to się nazywa to urządzonko. No, poziom...
A.
To tak pikało sobie. Poziom radiacji po prostu wyłapywało. Więc były emocje, bo i mróz cię mógł zabić, i potwór mógł cię zabić. Ale to jest wszystko zablokowane.
Serio KH?
O!
Serio KH? Royson to nagrywał? Nawet nie widziałam tego.
Ja też nawet nie widziałam. Ja kupiłam, bo mi promocja była na tym.
Coś mi musiało całkiem uciec.
Na Steamie.
To ja to samo zrobiłam.
Promocja była na Steamie i fajny trailer miało. No i w sumie dwójka też fajnie wyglądała. Ja chyba zrobiłam kółeczko. Wróciłam się do początku, tak. Ups. No to cóż, będziemy błądzić w mroźnej krainie. Co się dzieje z kamerą, Halko? A to jest jakby dalszy motyw tego miejsca ze szkołą, tak? Czy nie?
Tak, jesteś w szkole bodajże. Tam gdzieś koło szkoły.
Dobra, no to... A do góry gdzieś mogę wskoczyć? Na jakiś budyneczek? Tak. Nie, mogę tylko wyjrzeć, ale po co? A, okej, dobra. O Jezus Maria. Nie, tam też nic nie ma. Tu jest jakiś właz, ale nie wejdziemy. No ta kamera szaleje tutaj. Ała, aż się ugryzam w język z tego wszystkiego. Do góry gdzieś coś? Nie? Co to ma być? Ślady krwi. Okej, dobra. Nie, to jest chyba rozpuszczone po prostu, to nie była krew. A może była?
Szukaj śladów, może jakieś ślady będą, bo nawet ja nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje.
A, tu było wejście po prostu, dobra. Oczywiście dzban. Halo, dzień dobry. I co tu się najlepszego wyprawia? Nie podoba mi się to, ja chcę wyjść, nie zamykaj mi drzwi. Nie, no dobra, <laughs> schodzimy w dół. Im szybciej... A!
Jak ja się cieszę, że jestem na słuchawkach i prawie go nie słyszę. Tylko ty będziesz cierpiała, niestety.
Jezus Maria, ej, na gdzie solidarność? O, tutaj ładna krewka na ścianie, no co może się stać złego w tej szkole?
Tamponem siebie rzucało i niestety któraś nie trafiła.
No tak, to chyba bardziej pod paskami, wiesz?
No to pod pasem.
Aaa! Co to jest?
A to nie jest to coś, co cię gania?
Nie wiem.
Chyba cię gania.
Chciałem przytulić.
No to na pewno chcę przytulić, bo ma tyle rączek, to...
Ej, ale przecież skoczyłam. What? What? Gro? Przecież zrobiłam to, co trzeba było zrobić.
Tu chyba musisz pobiec na górę, a potem na sam dół biec jak najszybciej. Jak ten się pojawi, to... Tak jakby go oszukać troszkę, tak mi się wydaje, nie?
Dobra, może on nie chciał wyskoczyć po prostu. Dobra, uciekamy. Drzwi? Żegnaj, panie potwór. Coś się... Z których ja drzwi wyszłam? Z tych. Kurde, znowu ta szkoła. Ta szkoła będzie mi się śniła po nocach. Nie dość, że mam złe wspomnienia z prawdziwej szkoły, to jeszcze z Outlastowej będę mieć koszmary. Zwłaszcza po dzisiejszym dniu, jak kilka godzin się męczyłam nad Angolem.
Moja własna przytulić.
Coś pięknego, naprawdę.
I jeszcze ja ciebie wystraszyłam przypadkiem.
Jezus Maria. To dzisiaj od samego rana, nie? Ktoś mnie straszył. Już robiliście taki klimacik? Okno, nie?
Już ci mogę powiedzieć, gdzie musisz iść, bo ten moment znam akurat.
No dawaj.
Na podłodze jest właz taki na ziemi w pewnym momencie.
Okej, dobra.
Są ich ogólnie dwa, ale nie wiem, który jest dokładnie do otwarcia. Musisz przez któryś wejść.
Dobra, znalazłam ten jeden. Kurde, ja to bym wiele dała, żeby mieć taką szkołę jak te nieuki w Ameryce. No kurde, w Ameryce to mają szkoły. Może gdyby nie było tych potworów wszystkich, które nas tutaj męczą w Outlaście. Taka szkoła jak w High School Musical. Nie, nie byłem zazdrosny. Bateryjki! O shit!
Ole chce uciekać, a tu dupa, ten ją już goni.
Ja chciałam bateryjki, a on co? Mamo! O, bateria. Ale to chamsko zrobili, Jezus Maria. Dali mi te baterie, żebym sobie mogła popatrzeć. Otwórz mi te drzwi.
Ja byłam przekonana, że już kosz na śmieci możesz otworzyć, jak to otwierałaś.
Ja też właśnie tak mówię.
Jak przy tym stałaś.
Boże, co się dzieje? Dlaczego gra mi pozwala kosz otworzyć? Nie mogę nieść więcej bandaży. Dobra, czyli znowu weszliśmy na etap, <laughs> gdzie mam maksymalną ilość bandaży. Czyli to znaczy, że zaraz coś pięknie walnie, będzie mnie próbowało zabić na każdym kroku. Jezu, ale...
I znowu jesteś przy tej stołówce.
O, to jest karteczka. Czy to jest ta sama, co była ostatnio, czy jakaś inna? Don't...
Do... Nie, to nie może być don't. Położę, nie wiem, co to było. What? O, zamknęli mi drzwi, już się tutaj nie wrócę. No pięknie, no i będzie zaraz pogrom.
Witonator, czyżby to był challenge, żeby Paula zrobiła 100 krzyków? Zawsze możemy się o to postarać.
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick.
Jakie dziwne top subów. Disztar, o to chodzi? A, wyłączyłam sobie kamerę i zgubiłam Jessikę.
Jessica! Can you hear me?
Ona pobiegła gdzieś w ciemność, to i tak pewnie jej byś nie znalazła.
Ja wiem, że ona pobiegła w ciemność, ale ja zrobiłam kółeczko, wyłączyłam kamerę przy okazji.
Takie
Quick. The day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one.
Nie, to nie jest top, to jest po kolei po prostu, Disztar.
Light of light,
O.
Kto był ostatni, ten będzie na szczycie.
keep me this night, and shed on me thy presence bright.
Tak, dokładnie.
I need not fear, thou art near.
A! Patryk!
Ale wiesz, co jest najlepsze? Ja się chyba bardziej twojego krzyku w pewnym momencie przestraszę, aniżeli Patryka krzyczącego za mnie.
54, dobrze, dobrze idzie. Ile my tu już mamy? 24 minuty, czyli jeszcze jakieś 3,5 godzinki gry, co? No to w takim tempie to dobijemy 1000 krzyków.
Damy radę.
Jeszcze mnie rodzina z domu zaraz wywali. No co ty się tak drzesz, dziecko, cały czas? Co ty tam robisz? Ja nic, mamo, gram sobie w gierki. Słuchaj. Słucham.
O, Kacha ma już pomysł
Presence bright.
A czy to nie, chodziło w sensie do gry.
albo taktykę.
Że mam słuchać, gdzie ta dziewczynka jest. Nic, mamo, zarabiam pieniądze, nie interesuj się.
Day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one. Light of light, keep me this night, and shed on me thy presence bright. I need not fear if thou art near. Thou art my savior, kind and dear.
Dobra, idę w dobrą stronę.
This way, Blake.
Jess, are you there?
<laughs>
Boże, zawał.
Tak, dokładam się do czynszu. Nie no, nie dokładam się. Ale sprzątam i gotuję.
Dokładam.
Sprzątam i gotuję, to musi wystarczyć. 55, dobrze idzie, naprawdę. Jezus Maria, ale tutaj tak typowo na te jumpscary są nastawieni. Kamerka. I gdzie ja teraz jestem? Zakładam, że mam iść po prostu przed siebie, albo nie, albo do tyłu. Dobra. Jednak nie wskoczę na te skały, czy moja taktyka poszła... Uciekła.
No tak. Dasz radę i tak.
Dobra, wyłączmy kamerkę, żeby nie tracić bateryjek. Mam nadzieję, że nie ma tej zabójczych kaktusów zaraz, które mnie dojadą. I schodziki.
Blake.
Okay, get to the other side of the lake.
Czy my ciągle próbujemy naszą Lisę znaleźć? Uwolnić?
Tak, no wciąż ją będziesz szukała chyba do końca gry tak naprawdę.
No ja nie chcę jej, już jej nie kocham. Mogę już uciec z tego lasu?
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water. There's something wrong. That lake is wrong.
Lyn, nie Lisa? A ja myślałam, że to jest Lyn. A czy Lisa, Jezu.
Baczek, ani trochę nie zrozumiałam twojej wiadomości.
Ja też nie zrozumiałam. Ale to jest baczek, także trzeba mu wybaczyć. Wybaczyć, czajcie.
Wybaczamy.
<laughs> Dobra, tutaj mam jakiś pomost, domek. Czy ja tutaj wejdę? Teraz mam uważać, kochana, co? Na zabójcze kaktusy? Nie podoba mi się ta woda. Do wody raczej nie chcę wskakiwać. Chyba tam w lewo musimy iść.
A tu już ci nie pomogę.
Dobra, dobra, mamy tutaj jeszcze kilka takich opcji, gdzie możemy pójść, także sobie posprawdzam wszystko. Zamknięte.
Baczek, może nie to, żeby więcej krzyczała, trochę krzyków też Patryk dokłada, jakby nie patrzeć, który za mnie gdzieś się pojawia, więc wiesz.
Co to za okienko i dlaczego ono tutaj było? Czy to znaczy, że będę musiała zaraz uciekać? What?
Rondo, rondo z kimś zrobisz.
What? Już się pogubiłam. <laughs> Czy ja stąd przyszłam? Nie, chyba stąd nie przyszłam. A może tak? Nie, dobra. Odpaliły się jakieś... Co to jest? Rybki! To są rybki, czy to... Co to jest? No Jezus Maria.
Ryby chyba, tylko już tak stare, że wiesz.
No takie... Kurde. Bestialstwo w tej grze się dzieje. Koniki zabijają, krówki zabijają, rybki zabijają. Ja nie wiem, jak tak można. Czemu mi tą grę poleciliście? Same zwierzątka cierpią tutaj.
Tower.
Nie wiem, co tam ludzie, co ten...
A radio tower or microwave relay.
Zwierzęta najważniejsze u Pauli są.
Civilization, maybe.
Jakieś poświęcanie dzieci, kto by się tym przejmował?
For a second, I was dumb enough to think I might not die.
Zwierzątka cierpią. No, no bywa, kolego, no Jezu. O nie, znowu jesteśmy w lesie. Czego ty tak jęczysz, kolego? Mogę skoczyć? Nie. Czy ktoś tam jest? Nie, tam jest zwykłe ognisko. Ale jak się ognisko pali, to zapewne ktoś tam jest. I będzie mnie próbował dojechać. Na bank. Dam sobie rękę obciąć.
Tam.
Cześć, Marek!
Idź w stronę światła. O kurde, Marek. Jezu, Neko!
Neko taki love chciałem 3 dołożę cegiełkę 3 20
Lowciam!
Serduszko, naprawdę.
zł.
Następnym razem ci nie biorę na horrory.
Też cię lowciam. Będziesz się śmiała ze mnie spokojnie, Outlast też dużo mi strachu przyrobi.
O Jezu, ale jak ja się odegram, czaisz? Jak ja się odegram kiedyś, to się bój.
Dobrze, na Outlaście dwójkę też cię wezmę, jak będę się z tym męczyć. Normalnie zobaczysz, będziesz miała moment. Chociaż ja się bardziej boję od ciebie, łatwiej mnie przestraszyć.
Tak, dlatego to będzie zabawne. Ale zobacz, ile razy ja krzyczę, to co by było, jakbyśmy się zamieniły miejscami? <laughs> Mogę się wyleczyć?
No skoro twoich krzyków jest jak na razie... Boże, Patryk. Jak na razie masz tak prawie 60 krzyków, to ja u mnie sądzę byłoby 120 w tym momencie, więc...
W pierwszym odcinku.
W pierwszym odcinku Patryk dodaje.
No w pierwszym odcinku, tak, dokładnie. Co tam było? Znowu ktoś tam będzie mnie chciał zabić. No cóż. No może ja tak taktycznie sobie w lewo pójdę, żeby ominąć wszystkich kolegów. O Jezu, prawie do wody weszłam. Zakładam, że do wody nie chcę wskakiwać. Zobacz, jak Milusia się z kimś nagrywa, no kurde. Jednak my byśmy musiały w Pacify'a razem spróbować. Tam to byśmy się przekrzykiwały. O, wiosło.
Cześć, Kamcia.
Cześć Kamcia, witamy cię bardzo serdecznie. Płynę. Nieważne, gdzie płynę, płynę.